TVG-9, Toruń nocą.
Będziemy w programie teraz. Program telewizji niezależnej.
Udajemy się na clubbing do Torunia.
Toruń miasto aniołów, stary, nie?
Miasto aniołów, tak?
Tak. I to nawet na plakatach jest napisane.
Mhm. No, rozrywkowe miasto, na pewno znacznie bardziej niż Gdańsk.
To ci gwarantuję, stary.
No.
To ci gwarantuję.
No ja byłem, nie wiem, jakieś 5 lat temu. Zmieniło się dużo?
Stary, w ogóle jaka fajna faza. Opowiadaliśmy ci, opowiadałem ci o Lizardzie, wiesz, to ta knajpa, do której zaraz pójdziemy, nie? Chłopie, krótko po nawróceniu pojechaliśmy tam z Andrzejem i jeden, jedyny raz trafiliśmy tak, że byliśmy wcześniej, czyli tam koło 21
Mhm.
O 20.
czy o 20 i koncert był zespołu tam, tak grali muzykę, z Wrocławia grali muzykę pod kurwa klimat, wiesz, tych Ormian, jak oni tam, System of a Down.
Z Wrocławia tam jakaś kapela.
Mhm.
No. I stary, w pewnym momencie gość mówi: Jezus tu jest, nie? I zaczyna mówić o Jezusie, stary, wiesz.
Mhm.
Kumasz fazę?
Jeszcze mieliśmy do NRD, tak?
Tak.
Jechać. Też, tak?
Tak.
No i to ile musi być pubów zaliczonych, żeby był clubbing?
To nie są puby.
No, czy w ogóle lokali?
Są kluby. Minimum 3.
Minimum 3, tak? To wtedy można mówić, że clubbing jest.
Jak już są dwa, to już jest przejście, nie?
Tak. A jak nie, to jest tylko wypad relaksacyjny.
Aha. A, rozumiem.
Z reguły wpadamy relaksacyjnie do Torunia. Do dwóch.
Relaksacyjnie, co? Jeszcze nie będzie clubbing, tak?
Do dwóch. Do dwóch. A trzy to już clubbing.
Aha.
Może Robert będzie w NRD. Robert.
Tu może być zamknięte.
Ale kurwa, zauważyłeś w ogóle, powiedziałem do Moniki, żeby wyszła, powiedziała, żeby skończył.